wczoraj była lepsza niż ta, którą zrobiłam dzisiaj, czy może ta, którą zrobię jutro, powinna być jeszcze lepsza. Tylko patrzę sobie na swój rozwój tak z szerszej perspektywy, bardziej z lotu ptaka i porównuję na przykład, wiecie, sierpień tego roku do sierpnia poprzedniego roku i tutaj widzę rozwój. To może nie jest właśnie skok między lipcem a sierpniem tego roku, ale już w szerszej perspektywie wiem, że zmierzam w dobrym kierunku i że to wszystko wymaga czasu i cierpliwości właśnie. No i ostatnia kwestia to jest rozmowa z osobami, które są dalej ode mnie i które przechodziły przez ten etap, na którym ja jestem. Zabrzmi to może okropnie, ale <laughs> bardzo mnie pocieszają takie historie, że ktoś, kto dzisiaj widzę, że odniósł sukces, czy jest w miejscu, w którym sama chciałabym być, do którego chciałabym dojść, że taki ktoś też miał trudne momenty. Ostatnio zresztą zebrałam to w poście na Instagramie, możecie sobie zerknąć na J. Kocur-Czarny, że wiele osób, nawet jeśli się tym nigdy nie chwaliło, było w sytuacji, w której totalnie nie wierzyło w swój biznes, albo kiedy trzeba było jednak wrócić na etat, albo musiało pożyczyć pieniądze, bo klient nie zapłacił i tak dalej, i tak dalej. I świadomość tego, że to jest normalne i że takie rzeczy się zdarzają i że jakieś tam potknięcia, porażki są wpisane w rozwój biznesu i nie przesądzają o tym, czy ten biznes jest udany, czy nie, to mnie bardzo pociesza. I też taka możliwość czerpania z doświadczeń ludzi, którzy właśnie są już dalej na tej drodze, to było coś, co mnie bardzo wsparło i <laughs> ostatnio nawet miałam taką rozmowę z moją koleżanką, która jest właśnie przedsiębiorczynią. No i trochę jej się tam żaliłam, że jeszcze to mi nie do końca wychodzi, czy tamto. I ona tak spojrzała i mówi: Kocur, ty po prostu musisz jeszcze poczekać. To jest normalny etap, to jest normalny etap w drodze do tego celu, który chcesz osiągnąć. No i wszystko się wydarzy, tylko w swoim czasie. I to jest bardzo wspierające, taka możliwość czerpania z tych doświadczeń. Jeśli macie taką możliwość, to bardzo fajne są różne mastermindy, kiedy można się właśnie wspierać w rozwijaniu biznesu, albo po prostu jakieś grupy przedsiębiorców, albo po prostu otaczanie się ludźmi, nawet obserwowanie na Instagramie ludzi, którzy są w tym miejscu, w którym wy byście chcieli być, bez takiej zazdrości, tylko właśnie z tą świadomością, że okej, oni byli tutaj, gdzie ja jestem obecnie, no i też mieli różne trudności po drodze, a gdzie są teraz? Właśnie dla mnie to jest bardzo duża inspiracja i tak jak mówię, to nie tak, że ja się cieszę z tego, że oni też mieli trudno, tylko to mi daje taką otuchę, że ja też jeszcze Mam przed sobą fajną przyszłość. Znaczy, no, bo to tak teraz brzmi, nie jestem zadowolona bardzo z tego miejsca, gdzie jestem, ale powiem Wam, że jakby mi ktoś rok temu powiedział, to chyba bym nie dowierzyła, że będzie tak dobrze. No i to też, <laughs> jak się już tu przewijało w tym podcaście, to jest kwestia takiej cierpliwości i wiary w siebie i dużego spokoju, no i takiej pracy po prostu codziennej. Okej, nawet nie sądziłam, że będę w stanie tak długo sama gadać bez żadnego gościa, ale to tyle i nawet <laughs> nie zapytam Was, jak Wam się podobało, bo tutaj raczej nie ma sekcji komentarzy, chyba że ktoś słucha na YouTubie. Ale mam nadzieję, że coś z tego do Was trafiło, że z tego skorzystacie i będzie to dla Was jakąś tam inspiracją czy motywacją do własnych działań. Dzięki.